Witajcie. Ludzie wierzą, że naszą planetę poznaliśmy na wylot i wiemy o niej, jeśli nie wszystko, to na pewno wiele. Nauczyliśmy się tworzyć morza tam, gdzie ich wcześniej nie było, osuszać je, cofać bieg rzeki, a nawet latać w kosmos, ale wciąż na Ziemi jest wiele niezbadanych tajemnic, których nikt nie jest w stanie wyjaśnić. Na wschodzie Kanady u wybrzeży Nowej Szkocji znajduje się mała wyspa Oak Island. Od ponad 200 lat ludzie na próżno próbują odkryć jej tajemnicę. Kryje ona w sobie skarb, o którym wszyscy wiedzą, ale nikt nie wie, jak go zdobyć. Według najpopularniejszej legendy wszystko zaczęło się w 1795 roku od trzech ciekawskich chłopców, którzy zamierzali zabawić się w piratów i przez przypadek natknęli się na rosnący na skraju wyspy stary dąb, z gałęzi którego zwisał bloczek ze zbutwiałym kawałkiem liny i haczykiem na ryby. Tuż pod dębem zaciekawieni nastolatkowie odkryli wejście do kopalni niemal całkowicie zasypanej ziemią. Według innej wersji historia bierze początek od dwóch starych żeglarzy, którzy porzucili już swe zajęcie, Johna McGuinnessa i Roberta Lethbridge'a. John McGuinness zajmował się hodowlą świń i uprawą warzyw. Żył jak pustelnik, uparcie odmawiając opuszczenia wyspy, chociaż jego syn i synowa nieustannie zapraszali go do siebie. Starzec miał szczególne zaufanie do swojego ośmioletniego wnuka Daniela i według wspomnień tego ostatniego dziadek po wypiciu jamajskiego rumu zwierzył się, że kiedy umrze, wnuk stanie się najbogatszym człowiekiem w Nowej Szkocji. McGuinness prawdopodobnie utopił się w 1805 roku podczas połowów, a wnuk otrzymał w posiadanie jego chatę. Pewnego dnia młody Daniel znalazł w skrzyni swojego dziadka kilka starych map wyspy pokrytych niejasnymi znakami i zaszyfrowanymi napisami. Nie mogąc odczytać oznaczeń, zwrócił się o pomoc do Roberta Lethbridge'a, który mieszkał w pobliżu. Ten podobno zainteresował się znaleziskiem i obiecał pomóc, ale tej samej nocy w jego chacie wybuchł pożar i stary Lethbridge zginął w pożarze, a wraz z nim spłonęły wszelkie zapiski starego McGuinnessa, gdyż nikt nie wpadł na pomysł zrobienia ich kopii. Grzebiąc w zgliszczach, chłopcu ponoć udało się znaleźć wejście do kopalni ukryte pod kamiennymi płytami pokrywającymi podłogę. Chłopcu i jego kolegom udało się dostać w głąb szybu. Na ścianach znaleźli niezrozumiałe znaki, nie wiadomo przez kogo i kiedy zrobione. Młodzi poszukiwacze skarbów natychmiast zaczęli pogłębiać jamę, ale na głębokości 3 metrów znaleźli przeszkodę z grubych dębowych kłód. Udało im się przebić przez strop, ale pod nim nie było żadnych skarbów, a kopalnia ciągnęła się w dół na nieznaną głębokość. Dalej chłopcy już nie poszli. Ich rodzice nie przejawili zainteresowania poszukiwaniem bogactw.
Wyspa skarbów Oak Island miała złą sławę wśród mieszkańców, a historie dzieci nie zachęcały dorosłych do kontynuowania poszukiwań. Minęły lata, gdy dorośli już mężczyźni powrócili do kopalni. W 1813 roku we współpracy z Joe Sellersem, emerytowanym kapitanem brytyjskiej marynarki wojennej, McGuinness, Anthony Vaughan i John Smith spenetrowali Money Mine na głębokość około 28 metrów, przebijając się przez warstwy z węgla drzewnego, włókna kokosowego i gęstej gliny. Pod jedną z nich, wykonaną ze szpachli okrętowej, znajdował się kolejny kamień z zaszyfrowanym napisem. Kamień ten zniknął w 1912 roku, ale kopię zrobioną wcześniej rozszyfrowano później w ten sposób. Na głębokości 40 stóp pod tym kamieniem zakopano 2 miliony funtów. Jest jeszcze jedna wersja. Pierwszy kamień przekazany przez wdowę po Lethbridge'u można odczytać po łacinie w ten sposób. Wejścia do kopalni szukaj na północny zachód od punktu orientacyjnego. A drugi znaleziony w kopalni złoto ukryte w odległości 160 plus 180 stóp stąd. Nie dało się wyciągnąć z tego żadnych wniosków, ponieważ napisy były zbyt krótkie. Pracę kontynuowano. Czterech poszukiwaczy w tamtej chwili nie interesowało odszyfrowanie napisu, po prostu kopali oni dalej w poszukiwaniu skarbu leżącego tuż pod ich stopami. Napotkali niestety nowe kłopoty. Do kopalni wdarła się woda i to dosłownie tego dnia, w którym stalowa sonda zahaczyła o coś małego i twardego na głębokości około 30 metrów. Kopalnia niemal całkowicie wypełniła się wodą, która nie wiadomo skąd się wzięła. Po żmudnych badaniach okazało się, że Money Mine to tylko część gigantycznego kompleksu tuneli. Od strony Zatoki Przemytnika znajdującej się na północnym krańcu wyspy prowadzi ich co najmniej kilka, które stale wypełniają niższe poziomy kopalni wodą morską, uniemożliwiając w ten sposób dostęp do jej zawartości. Minęło jeszcze kilka lat na próbach blokowania tuneli i ostatecznie 23 sierpnia 1813 roku według cudownie zachowanego pamiętnika Joe Sellersa na powierzchnię wydobyto dębową beczkę. Po tym wydarzeniu ślady poszukiwaczy skarbów urywają się. Oficjalnie nic nie ogłoszono o znalezisku, a dalszy los głównych bohaterów tej historii jest również nieznany. Wyjątkiem jest Anthony Vaughan, którego ślady znaleziono w Londynie. Należały do niego ogromne majątki w Kanadzie i Anglii, a syn Anthony'ego Vaughana, Samuel, na jednej z aukcji kupił swojej żonie biżuterię za około 50 tysięcy funtów szterlingów, która dziś miałaby wartość około 200 tysięcy dolarów. Prawdziwe historie i tajemnicze legendy owiały małą wyspę sławą. Kopalnię, która do tej pory skrywa sekrety, nazwano Money Mine, ale poszukiwania wznowiono po niemal półwieczu. Podczas wykopalisk w latach 1849-1850 Odkryto, że kopalnia łączy się z morzem przez dwa sztuczne kanały. Zaciekawienie wykopaliskami podsycały także znaleziska. Ten sam kamień, kawałek pergaminu z łacińskimi literami, żelazne nożyczki oraz kawałki złotego łańcuszka. Poszukiwaczom udało się przyciągnąć inwestorów i znaleźć najnowszy sprzęt tamtych czasów – pompy, koparki i urządzenia wiertnicze. Wszystko daremnie. Kopalnię zbudowano w ten sposób, że wszelkie próby wniknięcia do środka powodują jej zalanie. Być może pierwsi poszukiwacze skarbów zniszczyli system drenażowy. W każdym razie od tamtej pory nikomu nie udało się pozbyć wody z kopalni. Od 1909 do 1960 roku wyspę odwiedziło 7 wypraw. Można powiedzieć, że od tego czasu prace poszukiwawcze trwają tam nieprzerwanie. Ziemię sprzedawano już kilkakrotnie. W 1969 roku połowę wyspy odkupiła firma Triton, której właścicielami są słynni poszukiwacze skarbów Daniel Blankenship i David Tobias. W XX wieku w wyniku analizy radiowęglowej kłód i warstw kopalni stwierdzono, że główne prace budowlane pod ziemią przeprowadzono nie później niż w latach 1660-1700. Szyb o głębokości 40 metrów i średnicy 3,65 metra prowadzi do zalanego teraz podziemnego magazynu. Blankenship rozpoczął dochodzenie od zbierania danych w archiwach. Zbadał też pochodzenie budowli na wyspie. Daniel nie spieszył się z wierceniem, a kiedy zaczął, wybrał miejsce położone o 200 stóp od Money Mine. Za wielką skałą poszukiwacz natrafił na dużą, pustą komorę, a nawet zobaczył coś przypominającego ogromną skrzynię, kilof i ludzką rękę przepływające obok opuszczonej do szybu kamery. To dowód na to, że zgodnie z pirackim obyczajem skarbu Oak Island pilnuje co najmniej jeden trup. Sam Blankenship zszedł przewiertem o średnicy 70 cm na głębokość 55 metrów, aby zobaczyć, co znajduje się w podwodnej komorze. Ale nic z tego. Wyspa nie była gotowa na ujawnienie swoich tajemnic. Mówi się, że Daniel Blankenship nadal mieszka na wyspie, ale niestety postradał zmysły, nie będąc w stanie rozwiązać zagadki. Nawiasem mówiąc, poszukiwacz skarbów doszedł do wniosku, że tak skomplikowanej podziemnej budowli nie mogli zbudować sami piraci. W 2005 roku współwłaścicielami wyspy stała się grupa amerykańskich przemysłowców z Michigan pracująca w sektorze odwiertów. Być może specjaliści będą w stanie odkryć tajemnice podziemnych struktur wyspy. Oak Island dał się we znaki kilku pokoleniom poszukiwaczy skarbów i odebrał 6 ludzkich istnień. Pomysł przekształcenia wyspy w atrakcję turystyczną i zarobienia pieniędzy choć w ten sposób nie znalazł zrozumienia wśród właścicieli, którzy regularnie odnawiają licencje na prowadzenie poszukiwań. Co tak naprawdę kryje się w kopalni? Istnieje kilka odpowiedzi. Pierwsza, najprostsza i najbardziej rozpowszechniona to skarby piratów.
Jest tu dwóch kandydatów, kapitan Kidd lub Edward Teach, nazywany Czarnobrodym. Nie na darmo małą zatokę na wyspie nazwano Zatoką Przemytników. Tylko czy aby impulsywni i rozrzutni piraci poświęciliby tyle czasu i wysiłku na budowę skomplikowanych podziemnych konstrukcji do chronienia zrabowanych bogactw? Druga wersja mówi o skarbach Inków transportowanych na północ kontynentu podczas brutalnego podboju ich imperium przez żołnierzy Pizarra na początku XVI wieku. Kroniki historyczne twierdzą, że skarby zrabowane przez konkwistadorów były tylko ułamkiem bogactwa imperium Inków. Gdzie się podziała ich główna część? Czemu by ich nie ukryć na małej wyspie na wschodnim wybrzeżu Kanady? Według trzeciej wersji skarby na wyspie ukryli angielscy mnisi z opactwa świętego Andrzeja rozwiązanego przez parlament angielski w 1560 roku. Kapłani gromadzili swoje bogactwa przez ponad 1000 lat i ukrywali je w podziemnych korytarzach podobnych do tych odkrytych na wyspie. Ich skarbów nigdy w Anglii nie znaleziono. Być może mnisi mogli przetransportować je przez ocean. Czwarta wersja dotyczy masonów. Dziwne i misterne konstrukcje odnalezionych kopalń i tuneli mogli budować templariusze, którym wyspa być może służyła jako baza i tajne miejsce w trudnych czasach. Do tej teorii zaliczyć należy również tajemnicę zaginięcia świętego Grala, dla którego kopalnia Money Mines Oak Island byłaby idealnym schronieniem. Piąta wersja mówi, że w pierwszych latach po krwawej rewolucji francuskiej z 1789 roku na wyspie ukryto bogactwa francuskiego domu królewskiego Bourbonów. Ta legenda opiera się na fakcie, że zarządca skarbu królowej Marii Antoniny schronił się w Kanadzie. Szósta wersja, wcale nie ostatnia, sugeruje, że budowanie tak skomplikowanych podziemnych konstrukcji do ukrycia kilku skrzyń z biżuterią jest próżnym wysiłkiem i wcale nie chodzi o skarby. Kto i po co wykonał te kopalnie? Goście z innych światów? Zaginiona cywilizacja? Kto odkryje sekret małej wyspy? Piszcie wasze spostrzeżenia w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.